Dzień dobry, dzisiaj chciałem zaprezentować rozwiązania naszej produkcji. Tutaj akurat na placu jest suwnica przygotowana do wyjazdu, która będzie pracowała w warunkach zewnętrznych. Udźwig suwnicy jest 10 ton. Suwnica jest sterowana z kabiny sterowniczej za pomocą drogi radiowej. Suwnice nasze mają w standardzie rozwiązanie spawane uszy, umożliwiające w dogodny sposób opasania dźwigara celem instalacji na torowisku. Suwnice kompletnie po sprawdzeniu, przetestowaniu u nas w zakładzie są wysyłane i czas montażu na obiekcie nie zajmuje dużo czasu. Tak naprawdę no, w zasadzie podłączenie elementów wtyczek do gniazd, szafy sterowniczej, motoreduktorów i ewentualna korekcja regulacji włączników krańcowych na obiekcie. W naszej produkcji mamy jeszcze inne urządzenia, które też właśnie są na firmie w trakcie przygotowania do wysyłki. Między innymi suwnice jednodźwigarowe. O udźwigu tutaj mamy od 2,5 tony do 6,3 tony. Jak i również wciągarkę do tej suwnicy, co była na zewnątrz dwudźwigarowej o nośności 10 ton. Wszystkie napędy nasze są realizowane w oparciu o przekładnie, silniki i falowniki firmy Nord. Jest to dobre rozwiązanie z tego względu, że jakość w stosunku do innych dostawców w standardowej cenie jest o wiele wyższa. Mowa tutaj o kwestii uszczelniaczy. W standardzie mamy silniki wykonane w IP55 z podwójnymi uszczelnieniami. To jest dosyć bardzo ważna rzecz, szczególnie jeśli po prostu są warunki, gdzie mamy powiedzmy dużą wilgotność powietrza. Ratuje to przed, że tak powiem, skorodowaniem części obracających się. Tutaj wciągarki naszej produkcji są przystosowane do wysokich temperatur. Wyposażone są w podwójne hamulce na mechanizmie podnoszenia. Taki jest wymóg właśnie akurat przy Pracach związanych z odlewnictwem. Musi być podwójny hamulec i inne klasy izolacji napędów. Te rozwiązanie akurat jest naszym, że tak powiem, dopracowanym, idealnie wyważonym rozwiązaniem, które pozwala na bardzo długi dystans eksploatować wciągarki bez konieczności szybkiej wymiany kół jezdnych. Masa z wyśrodkowaniem najcięższego elementu, czyli przekładni podnoszenia, zezwala nam na bezproblemową i bezawaryjną pracę wciągarek. Co prawda te wciągarki akurat mają taki w sobie minus, że powiedzmy tą wysokość podnoszenia tracimy w zasadzie poprzez przekrój bębna linowego, aczkolwiek tak naprawdę przy szerszych półkach to te rozwiązanie <laughs> jest idealne, bo zazwyczaj jeżeli mamy szerszą półkę i w układzie wciągarek tego typu jak tam jest, to mamy sytuację taką, że pomimo, że bęben jest wyżej, to nie zawsze nam się udaje uzyskać tą najniższą, najkrótszą wysokość strefy martwej haka. Także tutaj na to też trzeba zwrócić uwagę, ale te wciągarki na pewno są dosyć dobrym rozwiązaniem i sprawdzają się. Już tego dosyć sporo wyprodukowaliśmy i no jesteśmy zadowoleni z tego rozwiązania. Do tych suwnic również wytwarzamy napędy jezdne, tak zwane czołownice. Są różnej wielkości, różnych kół, prędkości. Jesteśmy praktycznie w stanie wyprodukować nawet zestawy kołowe o średnicy do 630 mm. Te tutaj akurat to są zestawy 200 mm i zestawy tutaj są chyba nieco mniejsze, 160 koła. Tak mniej więcej wygląda wciągarka. Ona jeszcze jest tam niedozbrojona, parę elementów akurat brakuje. Były tam gdzieś poprawki jakieś malarskie, ale jutro pewnie będzie już to wszystko przykręcone i dozbrojone. Tu też również szafy akurat sterownicze do tych suwnic będą montowane do czołownic.
Wszystkie układy sterownicze są również w naszym zakładzie robione przez naszych elektryków według naszych projektów elektrycznych. Tu jest akurat daszek taki zapobiegający opadom atmosferycznym. Nie musi się lać na ten bęben woda. A konserwator ma możliwość otwarcia daszka, inspekcji przesmarowania punktów smarnych, liny. Także dobre rozwiązanie. Tu jeszcze mamy akurat na hali obok w zbrojeniu akurat kabinę sterowniczą. To jest kabina sterownicza właśnie do tej suwnicy, co jest na zewnątrz, 10-tonowej. Operator akurat tutaj będzie tak naprawdę sterował tą suwnicą z nadajnika radiowego, aczkolwiek no, horyzontalnie tutaj z tego fotela sterowniczego będzie miał możliwość wykonywania z góry dobrego załadunku elementów długich. Tutaj akurat ten klient pracuje w prefabrykatach betonowych i bez kabiny sterowniczej nie byłby w stanie wykonać załadunków na samochody. Tu też mamy akurat w naszej produkcji element od żurawia słupowego. Tu jest żuraw słupowy o udźwigu 2 ton, a w zasadzie jego ramię. Jest ono akurat, obrót mechaniczny jest realizowany poprzez moduł zębaty napędzający z przekładni firmy Nord. To jest przekładnia walcowo-stożkowa i obsługiwana jest z falownika umieszczonego w szafie sterowniczej. Wciągniki łańcuchowe akurat stosujemy marki Lifket z tego względu, że są one najbardziej jakościowo z poszczególnych w Unii Europejskiej dostępnych wciągników. Uważam, że dostępność przede wszystkim części zamiennych oraz jakość, niskie strefy gabarytów i tak dalej. Wszystko, że tak powiem, bardziej nas skłania do tego, żeby stosować te wciągniki.
Części zamienne do nich mamy w ciągu tam paru dni, także cokolwiek by się nie działo, jesteśmy dosyć w stanie szybko zareagować, pomóc naszym klientom, żeby ten czas przestoju nie trwał zbyt długo. Stosujemy je od wielu lat, jesteśmy zadowoleni. Owszem, na życzenie klienta jesteśmy w stanie jakiegoś innego producenta zastosować w ciągniki, ale powracamy zawsze do Lifketa, bo jest to dla nas idealna marka pod względem jakościowym, dostaw, koszt cenowy też jest pozwalający na to, że jesteśmy w stanie pozyskać z rynku klientów, którzy są zainteresowani zakupem żurawi czy tam innych, powiedzmy, jakichś mniejszych urządzeń potrzebujących ciągników łańcuchowych. Zachęcam Państwa do zakupów w naszej firmie. Myślę, że znawcy tematu wiedzą, że nie trzeba akurat szukać gdzieś tam po Unii Europejskiej jakichś dostawców suwnic. Można to wszystko wytworzyć u nas w kraju. Stosunek jakości, jak i ceny jest na bardzo dobrym poziomie. Tutaj u nas na pewno, jeśli chodzi o czas reakcji, no jesteśmy w stanie w bardzo szybkim czasie pomóc naszym klientom, dostarczyć części zamienne. Nawet jeśli chodzi o możliwości, kwestie obróbki, skrawaniem innych rzeczy, to są rzeczy, w którym każdy zakład czy tam każdy elektryk sobie poradzi i nawet bez naszej pomocy jesteście sobie w stanie każdą awarię praktycznie usunąć. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu na www.ajer-tech.pl. Do zobaczenia, trzymajcie się w kontakcie.